Cześć, witajcie, tu ponownie Rymeq, witam was w kolejnym odcinku Dying Light. W międzyczasie, między odcinkami przyniosłem tą torbę i zebrałem lawendę. Lawenda jest, jak pamiętacie, tutaj był gość, tutaj była torba, tu była lawenda, zresztą możemy odznaczyć. Teraz jesteśmy tu, odnieść, będziemy, będziemy odnosić lawendę, ale jeszcze zatrzymaliśmy się w tym miejscu, bo tu jacyś ludzie są, z którymi można pogadać.
Nazywam się Neil Fallon. Jestem dziennikarzem International Affairs Magazine.
Słyszałem o tobie.
Naprawdę?
Jak u diabła tu trafiłeś?
Na początku kwarantanny nie było to takie trudne, a kiedy u sterów posadzili Sulejmana, wiadomo już było, jak się sprawy potoczą.
Więc postanowiłeś zostać.
Właściwie to zdecydowałem się wydostać, ale nie mam pojęcia, jak to zrobić. Bywałem już w różnych zamkniętych miastach i zawsze był ktoś, kogo dało się przekupić, ale nie tutaj.
Nie wydostanę cię z Haranu, chyba nikt nie jest w stanie.
Nie no, jasne, ale ja dokumentowałem rozwój tej zarazy niemal od pierwszych chwil. Przeprowadziłem setki rozmów z ludźmi, którzy już ludźmi nie są. Sulejman naprawdę powinien za to odpowiedzieć. Świat powinien się dowiedzieć, co tu się dzieje i... Słuchaj, naprawdę potrzebuję pomocy. Straciłem cały owoc mojej pracy, wszystko! Siedziałem jak trusia w kawiarence internetowej, kiedy nagle zjawiła się horda zarażonych. Udało mi się ujść bez szwanku, ale torba została w kawiarence.
I wszystko jest w tej torbie?
Większość. Ścigali mnie dość długo, więc aparat musiałem zostawić w samochodzie. Słuchaj, wiem, że proszę o wiele.
Nawet jeśli to odzyskam, nadal nie wydostaniesz się z miasta.
Ech, jeśli nie mogę odzyskać moich materiałów, nie mam po co się wydostawać.
Ta kawiarenka jest w niemiłej okolicy. Pomyślę o tym, ale nic nie obiecuję.
No, to możemy jeszcze pójść do kawiarenki. Tam coś jest poza ścianą. A łóżko. No, dobra metoda. Hmm. Jak daleko ten zrzut? Pewnie nie dobiegnę przed tymi gościami, ale warto spróbować. Przynajmniej postaramy się biec szybko. Nie, tam nie pomożemy na razie.
Przydałoby się jeszcze nad kondycją popracować. Dobrze. Hmm. Można by na drugą stronę tunelu przejść. To może nie być fajne, ale... Aha, ja cały czas latarkę mam włączoną. No nic. No. Handlujemy. Wiosło. Tak mi potrzebne do szczęścia. No dobra. Hmm, hmm, hmm.
Spadaj stąd. Nie twoja sprawa.
Właśnie, że moja.
Tak, dobry wybór! Spieprzaj, zanim spuszczę ci poważny wpierdol! No kurwa! Tak, zjebałem sprawę! Gdzie się wybierasz? Nie skończyliśmy jeszcze! Skurwysyn!
Dobrze. Ładnie poszło. Trochę obrażeń dostaliśmy, ale ogólnie poszło fajnie. Tu jeszcze jakiś... Nie, to tylko tu. Mamy zrzut kolejny. I lecimy do wieży. Zaczyna mi iść coraz lepiej. Nawet z ludźmi. Inna sprawa, że zużywam na nich sporo koktajli. Wygląda jak jakiś cień zombie. Super.
Dzięki. Świetna robota. Zrobimy z tego dobry użytek.
Zioła.
Lawenda! A, czuję ten zapach. Dzięki temu naprawdę podniesie się nasz komfort życia. Nie tak bardzo jak przez wybicie tych wszystkich zombiaków, ale zawsze coś.
Gotówka. A, tu mamy oddać.
Czegoś szukasz? Stań w kolejce. Mamy kupę pracy.
Przyniosłem ci coś na poprawę nastroju.
Żarówki! Masz żarówki z mostu? Ale jak? Nie, nie, nieważne jak. To nie mój interes.
Breckena też nie. Powiedz mu, że spadły z ciężarówki.
Jesteś pieprzoną gwiazdą, Crane. Zatroszczę się o ciebie. Jutro wieczorem będziemy znacznie bezpieczniejsi.
No, super. Co dalej o tym?
Hej, widziałeś ten dom, z którego jak lud...
Jestem...
No, z czerwonym dymem. Zadania. Tą torbę, tak? Gdzie to jest? A, to niedaleko. No, to możemy tą torbę znaleźć. Tym bardziej, że jest dzień. osiemnasta. No, ładnie. Się postarałem.
Pieprzę ci głowę! Niewiele brakowało, przyjacielu.
Falon, to ja. Jestem nieopodal kawiarenki. Powinienem o czymś wiedzieć?
Nie zamawiaj latte. Zwykle przypalają mleko.
Hmm, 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 hmm. O.
Masz. Hmm. Spadaj, zostań z tyłu. Coś. Notatka. I notatki tego gościa.
Mam twoją torbę. Gdzie jest aparat?
Mój Boże, jesteś niesamowity. Aparat jest w bagażniku czarnego samochodu na moście Niesławy.
Nie to chciałem usłyszeć.
Na moście. Chyba go pogrzało. No chodź. Chodź. No i dobrze. Dobra. Jak daleko mamy do mostu? Nie. Ale tutaj jeszcze musimy skoczyć. To i tak lecimy w tym kierunku. No chyba ci nie pójdzie.
Jakieś ziółka zawsze się przydadzą. O. Nie, siedemdziesiąt dziewięć. Spadajcie. I tu zaraz chyba już będzie strefa, więc właśnie. To idziemy przy okazji porozmawiać ze strażnikiem. Ciekawe, co on powie na temat człowieka w masce.
Ile osób ma klucz do tej bramy?
Tylko kilka. Tom, Gursel i Musa.
Dzięki.
Hmm. Może zmienimy to zadanie w sumie. Człowiek w masce sobie zaznaczymy. A jeszcze znajdź Haruna jest jedno miejsce. A na górze. Czyli on miał maskę gazową.
Co mogę dla ciebie zrobić, Crane?
Uszkodziłeś bramę, Gursel. Wpuściłeś zarażonych do wioski.
Ja? To był ten wariat w masce. Strażnik go widział.
Ktoś inny widział ciebie.
To! Gdzie on jest? Pokaż mi.
Jest jeszcze ta maska, którą znalazłem u ciebie.
I co ty na to?
No dobra, ale co niby miałem zrobić? Mieszkańcy nie chcą się opłacać Raisowi, a Rais robi się już niecierpliwy. Dlatego cię tu wysłał, prawda?
Pozwoliłeś, by zaatakowali twoich ludzi?
Musiałem jakoś przekonać ludzi, że potrzebują ochrony Raisa. No i plan zdał egzamin, więc o co ci cholera chodzi?
Bo Musa chce ukatrupić człowieka w masce.
I to ma być problem?
Tak, upewnij się, że tego nie zrobi, bo będziesz musiał wyjaśnić, czemu wpuściłeś zarażonych do wioski.
Dobra, dobra, pogadam z Musą i strażnikiem.
Jeszcze tu skoczymy od razu. Tam jeszcze z kimś trzeba porozmawiać.
Gdzie znajdę Haruna?
Zakładam, że siedzi pod mostem. Tam w końcu najłatwiej znaleźć trola. Pewno ogryza rybie łby.
No dobra, pomów z Harunem. I z ochroniarzem porozmawiamy. Teraz.
Jest za późno, by być na zewnątrz. Załatwione. Człowiek w masce nie będzie już wam przeszkadzał.
Zająłeś się nim?
Nie, to nie było konieczne.
Po tym, co zrobił?
Może ci się to nie podobać, ale mordowanie ludzi to grubsza sprawa. Jeśli uznasz, że tak nie jest, to będziemy mieli do pogadania.
Nie ma sprawy, <laughs> się tylko wściekłem. Nie krzywdzę ludzi bez powodu. Dzięki, że z nim pogadałeś.
No i super. I z Harunem porozmawiać, tak? Czyli tu.
Harun?
Jestem zajęty, nie widzi?
Dlaczego wygnałeś tę kobietę z wioski?
Znaczy Aidę? Była zarażona. Zarażeni idą precz z wioski.
Gursel też tak uważa?
Są tutaj tacy, co nie chcą rządzić twardą ręką. Dla mnie to nie problem. Jak Aida nie chciała być wywalona z wioski, nie powinna dawać się ugryźć. Takie życie. Miała pecha.
A co z jej dziećmi?
Co z nimi? Nie mamy tu dość antyzyny. Zrobiłem im przysługę. Nie będą musiały patrzeć, jak będzie trzeba zaciukać ich mamcie, kiedy zmieni się w pieprzonego gula.
Zaczynam cię nie lubić.
Ej, no! Ja nie szukam guza. Wyglądasz mi na spoko, kolesia. Miłego dnia. Luzik? A teraz się odpieprz.
No i w tym momencie powinieneś dostać w czerep tym młotkiem.
Nie widzę problemu. Zrobiłem co trzeba.
Za teraz się odczep. No dobrze. No niestety muszę kończyć, więc ten odcinek będzie trochę krótszy. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Na razie.